Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Anatomii Grania. Kontynuujemy zabawę w Layers of Fear, grze, przez którą dopadają mnie stany lękowe, a mi się wydaje też, że zaczyna wpadać w paranoję, no ale kto by się przejmował? Gramy dalej. Nie, nic ciekawego. Wszyscy mamy kogoś, kto nas nęka, więc pozdrawiam mamę. O, co to się... A, nic specjalnego na pewno. O!
Yeah, could we take this again? <laughs> There's something wrong with the picture. I think you must have moved. You just don't look quite yourself.
Kurde, i weźcie sobie takim czymś selfie róbcie, kurde. No. Kawał kloca. No i co jest? Czy? Ja tu już byłem. O ty kurde. Zamknięte, dobra, jesteśmy uwięzieni. Albo to... Nie, dobra, nie zgić. No. Ja nie chcę tam iść. Mi się nie podoba.
Excuse me, I'm such a big fan. Could you please sign? Oh, I'm sorry. I think I mistook you for someone else.
Mhm. Nie chcę tam iść. Ja tam nie idę. Mi się nie podoba. O nie. Wypierdalaj. Zamknięte! On tam siedzi? On tam stoi. Nie. Nie. Czekaj, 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 czekaj. Nie! Wypierdzielaj! Spierdalaj! Gdzie ja mam... Nie. Nie. Aha, zginę? Zginę, tak? Wjebałem się do windy, tak? Fajnie. A gdzie? Dobra, przeżył, jest git. Gumowe kości. O, czekaj. Full, full. Pełna moc. A!
Been chasing Dreams. We often find ourselves in a nightmare.
Tak? Ja mam taki koszmar, to ja mam codziennie, to tam co. Odkryłeś Amerykę, kurde. No, weź się. Co jest, kurde? Cyk. Nie, nie pasuje ci coś. Aha. Mama zawsze mówiła, żeby nie bawić się prądem. Tu. Cyk. No. Elektryka prąd nie tyka. Nie. Zepsułem coś. Nie, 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 nie. Won. Zamykaj się. Cała wstecz. To nic nie daje. Nie, nie chcę tam wracać. Nie chcę tam wracać. Tam jest ten... Poszedł już sobie? Dobra, poszedł sobie. Nie, noszę te czarno-białe mnie do... Halo? On tu... Nie, ty jebane manekiny! Wystraszyłeś mnie, gnoju. Nie. Nie! Nie, zagięte! Wkurwia mnie ta gra. No, ten się przestraszył. Nie dziwię się. Nie, ja chcę mieć spokój święty. Ludzie. Czemu ja w to gram? Jeszcze w nocy. Nie. Jesus. Czysto, czysto. Jedziemy. Nie da się tu wskoczyć? O. Aha! Dobra. To boli. Czemu to wszystko, kurde, się rozpada? Titanic wersja 2.0. Jeszcze brakuje, kurde. Dobra. Tam zostań. Jest kolor, jest dobrze. Jest dobry znak.
Aha. Nie, Paranormal Activity. A przez szybę nie widać, dobra. Czy mnie to zabije? Znowu, nie, miał być kolor. Normalnie, no fajnie. W normalnych okolicznościach bym się cieszył, że wszystko lewituje. Czekaj, i czy ja tu nie byłem? Nie. Zamknięte. Muszę się cofnąć. WTF? No i na cholerę to żarłeś, teraz masz halucynację. Jezu. Nikt tu nie sprząta.
That'll do for now. It's time to eat. Quartermaster, hand me the bag.
Captain Baines, the food. It's gone.
No to. Nic ciekawego. Zamknięte. Nie! Spierdzielaj stąd. Ja pierdzielę. Tą grę zamknięte. Czy tu już byłem? Nie. Nie! Nie! Zamykaj się! Nie wejdziesz tu! Ja ci mówię. Jakby takie bitnie drzwi rozpierdzielił. Nie, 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 to mi się nie podoba. Spieprzaj stąd! Czekaj, tu mnie boli, tak? O co tu chodzi? On mnie mrozi? Co ja tu mam zrobić? O co tu chodziło? Wiem, że chyba muszę tu wejść. Bo oni... Coś z tymi zaworami trzeba zrobić pewnie. No. Dobra, no nie rozumiem. Nie rozumiem tego. A gdzieś indziej da się? Nie, no muszę spierdzielać, bo on mnie zabije.
Tak jest, teraz coś wypróbujemy. Dobra. I teraz? Jak otworę, on mnie tam dopadnie, tak? Tak! No i zajebało mnie. No co i co chcesz, kurde, gnoju? Albo mnie zajebie to, albo co innego, nie? No bo to mnie jakiś gaz rozpierdziela. I co tu mam zrobić? Ani tego zamknąć nie mogę. O nie. Dobra, jak nie będę tego zamykał, przekręcał, to coś zmieni? Wywali mi te drzwi? To nie ma sensu, nie? No jakiś zawór, cokolwiek. Aha, czyli niepotrzebnie to zakręcałem. Aha. Bez sensu. I czy to znowu ten zagadka z tymi tymi? A? Aha. Dobra. O co to chodzi? No, dobra. A po kolei. Dobra. Już chyba wiem, o co chodzi. Czekaj, wpierw futryna. Tak, pokazało się.
Drzwi. Cyk. Klamka. O. No fucking logic, nie? O. Nie. Mam jakieś złe przeczucie.
Tragedy strikes at the heart. Despair consumes the soul.
Co to jest?
A life crumbles.
Telewizorek? O, śnieże, nie? Idziemy dalej. Ani żywej duszy. Ej, tu coś łazi. Czy to są moje... No coś tu kurde się dobija. Jakiś kot. No tu nie będzie koda. Nie. Czy ja chcę to otwierać? Otwiorę. <gasps> Ja pierdolę. Co to WTF? To mi to breakdance. Nie, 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 do widzenia. Do widzenia. Do widzenia, jakieś breakdance mi to odpierdala, nie? Kurwa. 22 w nocy oni tu walą. Ja zaraz po policję zadzwonię, kurwa, nie? Jakieś imprezy. Ja pierdolę, ale on mnie wystraszył. Co ty tu odpierdalasz za tym przeproszeniem? Czemu ty masz takie oczy głupie pojebane? Jest pół downa. Jak ma ktoś pojebane oczy, to ma...
Get up, Quartermaster. What's done is done. No use crying. We need to venture forth and find some fresh supplies. Here, take this. It will help you find your strength.
Studnia na statku, no. No fucking logic, nie? Nie. Po chuj ty tam złodziej... Nie, no to jest takie...
No, on ma gumowe nogi, więc się nic mu nie stanie. Czemu to jest takie upiorne? Czemu te manekiny się ruszają, ja się pytam. Ja na was idę. Przodownicy pracy, ja to wam nie przeszkadzam. Zamknięte? <clears throat> Nie, jakiś łańcuch. O co chodzi w tej grze, kurde? No to... <clears throat> Przepraszam. Dalej plan filmu? Aha, ja sobie... Czekaj, tu się coś dzieje? O, jakaś zagadka. Dobra. No easy. No. To się tak coś nie styka, ale... No. No czemu to nie działa, się proszę pytam. O, coś klikło. No dobra, niby jest, ale co? Co dalej, no? I co ma sens zrobić? No co, na cholerę mi to. <clears throat> Mam nadzieję, że te manekiny mnie nie zabiją. No i podejdę. Elo, co to jest? Pierwsza w nocy. Mam wrażenie, że muszę się cofnąć. No ewidentnie to jest zepsute. Albo? Albo to jeszcze tak może być. O, to... A, dobra. Nie ogarnąłem. To musi wszystko pasować.
A, teraz pasuje, ja. Nie! Co to tak hałasuje? Idź sobie stąd. Dobra. Zobaczymy, co mnie czeka na górze. Manekiny nie żyją.
One suffers,
<laughs> Miałem rację, zajebało go.
another takes their place.
<laughs> Tam też tego.
The machine goes on.
Co one robią? Składają coś tam? Czekaj, czy ja mogę? Dobra. No i co to zmienia? Czekaj. Ósma z... O. Aha. Dobra, prawidłowo. Co? Manekin teraz będzie dobry? A nie, rozbierałem ten manekin. Dobra. Nie rozumiem, o co tu chodzi. Po kolei. Cyk. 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 Nie, czekaj, aha, dobra, jakiś trzeba odgadnąć kod, nie? 2, 3, 4 nie pasowało. 5, nie. A czekaj. Aha, a czekaj. Aha, to bez sensu. Tylko 2 wchodzą. Czekaj, czekaj, czekaj. 2 i 6 daje 8, nie? Chyba o to chodziło, tak. Na 10. 10 i 6. A nie, bo już nie... A, dobra. Zobaczmy. 8. 6 i 2. Okej, 2 i 6. No i co to zmienia, no? Bez sensu.
Nie. Jezu, to się tak głupio kręci, wolno. Ludzie. 51. Pewnie coś spieprzę, nie? Nie może wszystkie to będą, nie? Chyba tak. <laughs> Ja pierdzielę, że kręcić, bo w drugą stronę się nie da oczywiście, bo jakiś debil to zrobił. No dobra, zjebałem chyba. Nie, dobra, jest git. 2 i 4. No.
Time marches on. Death turns to decay.
Nie rozumiem motywu tej gry. O, kwiatuszek. Elo. Nie ma nic jakiegoś dialogu? O nie, nudę. Dobra, na tym chyba skończymy dzisiejszy odcinek. O. Widzimy się w następnym. To na razie.